Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Blacku, a to jest filmik z okazji 100 subskrypcji. Od razu na początku chciałem wam za to bardzo podziękować, ponieważ stało się to wręcz w mgnieniu oka. Właśnie z uwagi na ten czynnik nie miałem zbyt dużo czasu na zrobienie czegoś znacznie lepszego niż to, co w tym momencie widzicie, lecz mam nadzieję, że będzie to na ten moment w miarę okej. Liczę na to, iż pozostaniecie ze mną na jak najdłużej. Obiecuję, że filmik na 1000 subskrypcji będzie na pewno <laughs> znacznie lepszy od tego, co w tym momencie wam serwuję, bo niestety, no, tak jak wcześniej wspominałem, nie mam zbyt dużo czasu. A teraz żegnam się już z wami i co? Zapraszam was na kolejny filmik, który pojawi się już w piątek. Cześć!